Choco mobbing. O Boże.
Nie czytaj wszystkiego.
A, byś troszkę na Twitchu posiedział, to byś wiedział, jak się obsługuje czat.
No, po, ponoć, ponoć to
Ale
<laughs> Żartuję, żartuję.
dobrze, ale ponoć to dobrze działa.
Choco, Chocomobbing mi się kojarzy, że
Tak, tak.
Mamy też challenge. Słuchajcie, za, zaproponowali taki. Kto naj, najgorszy będzie miał kupon, opowiada e, historię najgorszej randki jakiejś swojej, albo jakiejś przypałowej sytuacji na randce.
I myślę, że będzie kartkowy remis do połowy. I też fajny kurcik jest dwa trzydzieści.
Kurde, to
No.
Kartkowy remis do połowy.
ciekawsza rzecz.
w obu meczach ponad półtora gola.
Tak.
W początku meczu do dziesiątej minuty Paris Saint-Germain będzie wygrywać. osiem czterdzieści kurs.
O!
Ramo, y, Ramos główka brama, P S G powyżej dwa i pół.
A ja stawiam remis w Paryżu, zwycięstwo Tottenhamu i że w obu meczach ponad dwie bramki.
Dobra.
O.
Właśnie na przykład mam... Za... Michał, czy jest jakaś anegdota piłkarska, twoim zdaniem, która może zadziałać na podryw, jakby tu ktoś miał wykorzystać na czacie?
O.
Dobre, na pewno by się znalazła jakaś, wiesz, mnóstwo jakichś romantycznych historii.
Anegdota piłkarska?
No oczywiście wiele razy byliśmy świadkami, przynajmniej przed odbiornikami, gdzie piłkarz czy jakiś kibic oświadczał się na
Co prawda
To prawda.
murawie. To to jest, można powiedzieć, klasyk.
Bez entuzjazmu.
Romantyczna historia Francesco Totti w Romie. Tak, na pewno historia, która e, podtrzymuje takie tradycje jak wierność, tak, lojalność.
o wierności. Na przykład będę ci wierny jak Francesco Totti Romie. Ona, kto, kto? No bo wyobraź sobie, wtedy był taki piłkarz.
Aha. <laughs>
Tyś mą Romą, ja twoim Francesco Totti. No już
Tak jest.
Chcieli, odmówił.
można to ubarwiać, no można jechać z tym.
Będę, będę cię bronił jak Dudek bramki Liverpoolu z Milanem.
Tak.
No ale to będę tam tańczył dla ciebie, nie?
Słuchajcie, nawet nie można specjalnie dużo po włosku mówić, nie można się...
Skład wymieniasz yy, Milanu i z odpowiednim akcentem i brzmi jak, yy, jak wyznanie, nie?
Tak, no.
Romantyczna historia Icardiego i Maxi Lopeza i, i Wandy Nara.
A.
Strzał z dystansu!
Jezus! A jeszcze daj do
Chłopak.
No.
środka! Daj Neymara, za mocno!
Oj, oj, a.
Za wolny Neymar, trzydzieści jeden lat.
Tak, dokładnie.
Chodzik mu kurwa tam daj.
Kurwa.
A było blisko, żeby strzelić bramkę.
Serio, serio. To już nie to co kiedyś, to nie to co kiedyś, serio. Chłopaku, ja szybciej biegnę do kuchni, jak obiad woła, nie? Nie, to już nie jest ta szybkość. Widać, że ma już grubszą szyję, ma grubszą szyję.
Bielik szybciej wracał w meczu z
Z Francją.
No, do autokaru chyba.
Francją. Tak.
Tak.
Jakby poszedł za tą akcją, to by był gol.
Jakby to podanie dostał pięć lat temu, to byśmy mieli jeden zero już.
Tak.
Wybuch toksycznych chemikaliów w Ohio. Polecam przejrzeć Twitterek.
O, z romantycznych anegdotek, do ty, to kogoś kolega zapytał o Wisłę Kraków. Ostatnio właśnie z moją partnerką życiową spacerowaliśmy po Błoniach. I to powiedzieć, ale w jakim stopniu mieli do siebie ci ludzie szacunek? Wiadomo, napierdalali się ci ludzie, wyzywali się, ale nie miałem takiej brzydkiej sytuacji, jakiejś nieprzyjemnej, że nie wiem, gonili mnie z czymś czy coś takiego.
Wiem o co chodzi. Okej.
Też może nie byłem aż takim żywiołowym kibicem, ale z, jak dochodziło do jakiegoś spotkania między kibicem Cracovii i Wisły, to akurat można, rzeczywiście były jakieś docinki, ale można było doczuć taki, taki, taki szacunek, można było wyczuć.
Czyli odpowiadając na pytanie Mateusza, nie chodziłeś z maczetą za mało lata po osiedlu.
Taką drewnianą małą.
Ale...
The Last of Us. Opinia.
Wstrzymuję się od
Ja, ja przeszedłem
Okej.
głosu, odsuwam się.
najpierw grę, E, ba- bardzo
Wow! Wirus tam chyba to jest taki, tak? Na podstawie wirusa czy tragedii?
Grzyba, grzyba dokładnie, no.
wiesz co, grzyby, grzyby, bo się zwiększyła.
Grzyba, grzyba, tak. Że ludzie zjedli jakieś grzyby i coś tam i na banie.
Grzyby przejmują,
Okej, okej. No jak mówię, początek
Nie jedzcie
przejmują kontrolę nad ludźmi.
oglądałem, ale...
grzybów, to jest apel z tego serialu.
Tak jest, uważajcie, pieczarki z pizzy, kurwa, strącać lepiej, bo
Dajcie nam.
No.
zjesz pieczarkę na pizzy i chuj widzi, jutro się obudzisz, kurwa, chuj wie skąd, nie wiesz o co chodzi.
Tak. Restauracja stylowa. Andrzej Iwan, świętej pamięci, właśnie tam e, się wielokrotnie awans...
Stylowa?
awans a...
Myszko musimy jechać do Stylowej, do Nowej Huty.
Słuchajcie, niesamowity klimat e, i Andrzej Iwan tam kiedyś w wyniku jakiejś wyjątkowej e, awantury złamał szczękę e, kelnerce.
Knajpa.
I wyobraźcie sobie, że...
Co?
Boże.
Tak, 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 no, oczywiście.
To taka anegdota na walentynki.
Przeprosił, tak dalej, tak dalej.
Jak zagadać.
W kelnerce?
No tak.
No właśnie, tak, tak, no bo jakoś tam była już taka, wiesz, rozruba, że
Jak w komedii odwracasz się,
Ona, ona, ona po tym nie miała już nic
Ale
tak,
do powiedzenia.
przypadkowo?
stanęła na linii ciosu, no.
szczęka jej opadła.
<laughs> Co ty gadasz? Nie wiedziałem.
Już tego nie pamiętam. W każdym razie, jak ja tam byłem parę lat temu, to jeszcze ta pani tam pracowała, już nie była kelnerką e, w innej roli, bo już była starszą panią, ale mm, no tak jak mówię ci, klimat, klimat P R L-u takiego, wiesz, dawnych lat.
Ale dalej tam pracowała, niesamowite. Teraz tam kelnerki chodzą w rękawicach bokserskich i w takich kaskach, kurwa, do sparingu. <laughs> Co podać panu? No, <laughs> taki żart. I mamy tą kartkę! I mamy tą kartkę!
O, tak?
No musi być, no.
Ale ostry, o, ostry, ostry
Jest.
Jest!
Jest!
Jest! I teraz chowaj te karteczki wszystkie, żebyś pogubił je.
Pavard.
Pamiętajcie, widzowie, że to ja Rakoczego w Football Managerze brałem do składu. Zielonka to teraz debiutował też właśnie z Cracovią. Ja go wypatrzyłem już dwa lata temu w Football Managerze. Gdzie są moje pieniądze za te transfery? Ale, ale Rakoczy to grał u mnie. On grał u mnie, chłopak biegał dwa lata temu już w składzie. Bo jak wchodziłem do Ligi Mistrzów, nie do Ligi Europy, tam wchodziliśmy, to było w ogóle podniosłe wydarzenie. Dla mnie to było jakieś wydarzenie w życiu. Ja się budzę rano i tak... Bo dwunasta streama mam, mam Ligę Mistrzów dzisiaj.
O!
No nie, na, na, twi na Twitterze do ludzi piszę, że gramy z jakimś tam, no...
Zajebiste!
A że jak teraz o tym gadam, to jutro chyba menadżer widzowie na stream.
No, dokładnie.
Jeden, jeden! Jeden, jeden! Tak jest! Dawaj mi Tottenham! Ale kurwy!
Ale cię kurwa okłamali.
O, nie, nie, nie czytam czatu.
A nie, akurat tutaj, zobaczcie teraz.
Najlepsze wspomnienie związane z Fifą.
Ja, ja mam od razu jedno.
Ja od razu to widzę, jak tata, wyprosiliśmy tatę w domu, żeby kupił komputer. Miałem Fifę dwa tysiące chyba jeden. Joe Cole, Gudjohnsen, ja, Chelsea Londyn. Przepra- no mówię Londyn i chuj niech tak będzie.
Nie, nie.
No i tak jest.
Grałem, no nie...
Chelsea to dopiero od dwa tysiące czwartego.
A ja w dwa tysiące pierwszym grałem i tam już podwaliny. Gianfranco Zola chyba jeszcze, chy chyba jeszcze biegał, ale mogą mi się...
Gianfranco Zola, Jezus Maria. Uwaga, biegał na pewno.
No!
Wow.
Wow!
Obronione.
Gianluigi.
To są moje wspomnienia. Ja w takich, jeszcze takich spodenkach Chelsea podrabianych z placu, nawet
Kimmich.
Tak.
do dzisiaj chyba gdzieś tam je mam, siedzę sobie sobota i gram w tą Fifę. No to, to są takie piękne wspomnienia, niesamowite. Może trochę graczy pomieszałem, może dwa tysiące pierwszy z dwa tysiące trzecim, dwa tysiące czwartym pomyliłem. Rzeczywiście wtedy miałem trzynaście lat i to by się zgadzało. dwa tysiące czwarty. No i to było w sumie piękne wspomnienia. Właśnie grałem sobie tą Chelsea, ona wtedy stawała się takim...
To dwa tysiące czwarty to już mogli mieć...
Chelsea
Zaczynała się robić bogata.
Tak, tak, tak,
Mourinho.
Tak, Abra
tak.
Tak, to już Abramowicz w trzecim.
Abramowicz, Abrahem, Abramowicz wziął to.
Już tam byli wszyscy.
Tak, ja i dlatego wybrałem jeszcze Chelsea Londyn, przepraszam, dlatego wybrałem Chelsea, <laughs> przepraszam, dlatego wybrałem Chelsea, tak, która gra w Londynie.
Która gra w Londynie?
Właśnie miałem koleżankę w podstawówce, jej mama pracowała w Londynie i prawdopodobnie, nie pamiętam do końca sytuacji, sprzątała prawdopodobnie na stadionie Chelsea i przywoziła mi ta koleżanka gazety, plakaty, jakiś szalik Chelsea, a ja wtedy nie, nie wiedziałem, co to kurwa jest. Tak, wow, Chelsea, kibicuję im od teraz. I zacząłem grać w FIFA nimi i ta Chelsea, tylko jak mówię, ta Chelsea z Frankiem Lampardem. Teraz ta Chelsea, no nie, nie utożsamiam się z nią absolutnie, ale tamta wtedy, Fly Emirates na koszulkach, kurwa jazda, co było jeszcze z Barceloną, to się wyzywało kim...
Teraz musiałbyś wymienić... Nie, Samsung. Samsung, oni mieli Samsunga chyba.
Samsung był później, kochany, Samsung później. Tak, tak. Oj, to były czasy.
Nie będziesz kibicowi Chelsea mówił, kiedy był Samsung.
To były czasy, ale możesz też się mylę. Jeden, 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 jeden.
Nie, kłamią, kłamią,
Tak, kłamią.
Łamią.
kłamią, już sprawdziłem.
Paul kartka.
Dobra pozycja.
Tylko nie kartka, tylko nie kartka! Nie pokazuj mu kartki!
Kartka.
Nie, nie. <laughs>
Sprawdzam tego Samsunga.
Trenerze.
Kupon siedzi.
Nie no, widzowie, Fly, Fly Emirates to Makelele jeszcze biegał, kebaby robił na boisku, wariaty, więc nie, nie, nie.
Jezus Maria, najdziwniejsza prośba, jaką chyba przeczytałem na czacie.
Da ktoś na priv blika.
pięć złotych na kupon.
Ale jak ja ci dam, to czy ktoś weźmie?
A to działa? Bo czasami ludzie też czytam na czacie, daj blika tam coś tam.
Szczerze powiem, pierwszy raz się spotykam.
Kłamią.
Tak, o tej sołzie, o, znaczy o tym sołzie, <laughs> przepraszam.
To ciekawe, czy ktoś taki na przykład, że mówi, a chuj, dam mu tego blika. I ktoś, wiesz, wyciąga telefon i podają sobie bliki, nie?
I nagle trzysta osób tak stwierdza i z trzystu osób pięć zylka bierze.
No. I gość mówi, ja pierdzielę, to ja rzucam robotę, tyle blików dostałem, że no...
On sobie codziennie wchodzi wieczorem na jakiegoś streama.
Po streamach tylko chodzić, bliki zbierać.
Ale wyobraź sobie, chłop wchodzi na przykład na tysiąc czatów, na całych różnych, jakichś kucharskich, jakichś chyba do spawaczy ta czat, dla, dla, dla rybaków czat.
Siema, ma ktoś blika. Tak.
I ktoś sobie myśli,
I wszędzie nawali, dawaj, daj blika na pięć złotych, bo na kuponik jeden.
tak.
I gość codziennie, wiesz, złote sikory, Gucci, kurwa, skąd to masz?
Nie, ale musi lepiej.
pięć złotych na blika dostałem.
Tak.
<laughs> Wiesz, o co chodzi?
Nie, tylko musi lepszy powód dać, no jak na kuponik, no wiesz.
No.
Spokojnie.
No.
No właśnie, jaki powód mógłby być dobry, nie?
Spotyka się na takim tym spotkaniu klasowym po dziesięciu latach po liceum.
I te, za pięć złotych, co teraz za pięć złotych można kupić?
Co się działo? Jak ty zarabiasz,
Wow.
Co ty teraz robisz?
mordo, na życie? A co ci powiem?
No ja studiuję, mam firmę, a, a ty, no... Bliki, ogarniam bliki, kurwa, po godzinach. Ale chłopak...
Neymar.
Ej, ej, co to było?
Ty, nóż!
Nie topesz!
Widzieliście to? Tak normalnie przyleciał koło nogi mu.
Nożem!
To była godność Ronaldo.
Gołąb? Nie, bo to było brązowe, nie?
Godność Ronaldo leciała?
To nie był gołąb.
To był jakiś wróbel, wróblo po gołąb jakiś, jaszcząb.
A, jeszcze taka ciekawostka, jeżeli Kane trafiłby do Bayernu, to stworzą, jest tam szansa na tercet Mane, Kane, Sané wtedy. To jest...
O, Manekalesany.
Mane, Kane, Sané.
Manekanesa.
I od, odmień Kane przez Bayern.
Weź się, tato.
Nie, wziąłbym F C Porto, wziąłbym F C Porto.
Bywa w pogoni.
Pamiętam, grałem F C Porto w FIFA też długo, był taki piłkarz na środku, Ro, Ronal, Rolando się nazywał. Rolando, nie wiem, czy pamiętacie go.
Ja myślę, że Rolando to był taki piłkarski psikuta trochę, bo jednak... <laughs>
<laughs> No właśnie, dokładnie, dokładnie. Zapamiętałem jego, zapamiętałem jego nazwisko, że to jest Rola, Ronaldo, nie? Taki wannabe Ronaldo. Mamo, mamy Ronaldo w domu, ale...
Dokładnie, mały Rolando jest.
<laughs>
Jezus go ratuje!
Nie, Julek!
Słupek! Czupo.
Słupek.
Nie, to już się nic nie wydarzy.
Choco mobbing. O Boże.
Boże.
Nie czytaj wszystkiego.
A, byś troszkę na Twitchu posiedział, to byś wiedział, jak się obsługuje czat.
No, po, ponoć, ponoć to
Ale
<laughs> Żartuję, żartuję.
dobrze, ale ponoć to dobrze działa.
czoko, czokomobbing mi się kojarzy, że, że przychodzisz do pracy i twój szef mówi, każdemu stawia, wiesz, słoik z nutellą
Tak, tak. A, okej, już myślałem, że idziemy w drugą stronę.
i, i zmusza, i zmusza, i zmusza, wiesz.
<laughs> Że się kojarzy.
Nie, nie, skończmy to. I mi się z czymś absolutnie innym kojarzyło.
Aha, nie no, mi tak się niewinnie skojarzyło.
I powiem ci, że jakbyśmy poszli w tą stronę, to by było śmiesznie, ale raczej byśmy to nie zobaczyli już nigdy. Zobaczycie, że co roku jakiś niemiecki zespół ze średniaka staje się jakimś kotem? Fe Eintracht Frankfurt, teraz będzie Union Berlin. Zobacz, dwa sezony już, zasada praktycznie.
No już możemy mówić o...
No jak? Yy, kiedyś Wolfsburg kiedyś dobrze grał, tam piętnaście lat temu.
Kiedyś był Bayer Leverkusen. Leverkusen też kiedyś grało.
Bayer Leverkusen, Krzynówek, Werder Brema, Mirosław Klose.
Werder Brema, Stuttgart,
No, czy to można wymieniać, żeby to mi czasu nie starczyło, no.
Hertha kiedyś dobra była.
H S V Hamburg,
O, H S V, to był klub kiedyś.
O, H S V Hamburg, Jezus.
A fajne logo H S V.
No.
Kaiserslautern dziewięćdziesiąty siódmy.
K R. Kosowski.
Tomasz, dziewczyna potrzebuje blika na pięć złotych, a ja nie mam pięć złotych. No to dziewczyny też nie będziesz zaraz miał pewnie.
Yy, yy.
Patrz, patrz!
Mbappé!
Nie ma!
Na mordę!
Sommer
Jeszcze
E,
broni.
Neymar!
kurwa!
I bronią defensywa
Przepraszam, przepraszam za to,
Jeszcze!
niemiecka.
przepraszam za to patologię.
I...
Jeszcze!
I... I
Tak!
Gol!
gol!
Mbappé!
Ale spalony!
Mbappé!
Ale spalony!
Pokaż mi tego spalony, wiadomo, że spalony, wiadomo, że spalony, że...
Pyk.
Tak, do, i czeka, czeka!
Co szybko, opie, kiwka, szybko, no!
A to nie jest tak, że jak jest w tym
Pierdolę.
A oby z
prostokącie, to nie ma
Tak.
balkonikiem, kurwa!
spalonego?
Z czasem stałem się najsłynniejszym wychowankiem tej akademii. Zacząłem grać w lidze, stałem się ob- objawieniem sezonu, zawodnikiem sezonu, a klub odrzucił za mnie oferty z Realu Madryt i Chelsea.
No to...
Co? Już wiecie?
To. No jak?
Brawo.
Ale już wcześniej wiedział, kurde.
Ja już jeszcze wiedziałem.
No dobra. Występowałem w karierze w takich klubach jak Palermo, Roma, Wolfsburg, Fenerbahce, Sevilla, Atalanta. Z Milanem zdobyłem Mistrzostwo Włoch. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dziennik Guardian uhonorował mnie tytułem Piłkarza Roku.
W którym roku?
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Dostałem też wówczas specjalną nagrodę od UEFA, President's Award, za uratowanie życia Christianowi Eriksenowi, który doznał ataku serca podczas naszego meczu Dania-Finlandia na Euro dwa tysiące dwudziestym.
<laughs> I ty już wiesz, że nie o niego ci chodziło.
To nie, to nie, to, to jednak nie Neymar.
Nie, bo nie mógł grać w dwa tysiące dwudziestym.
No szkoda. <laughs> Nie, to jednak nie Neymar.
Ale myślałeś, że Neymar...
Wiesz co? Po tym mistrzostwie Włoch, kurwa, zaczęło mi coś nie, nie halo, nie?
Palermo!
W Palermo coś mi nie, nie halo było z tym Neymara, ale sobie myślę, a dobra, niech skończy pytanie, może wiesz, może się pomyliłem.
Tak, tak. No,
<laughs>
Oczywiście prawidłową odpowiedzią był Simon Kjaer.
Jak? No wszedł mi przecież kupon teraz w drugiej połowie.
Ale w tym momencie P S G... Jest!
O!
Jest!
Mbappé.
Mbappé!
Gol!
Kimpembe!
Kylian!
Zipele France! Brawo! Mamy to!
S'il vous plaît!
Ale kot to wsadził, nie?
Jest! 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 Właśnie tak, kochani.
Ładował?
Oho!
Spalony.
Syn Rivaldo grał w Krakowie.
Tak jest. A, a ja mam ważne ogłoszenie.
Tak, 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 oczywiście. Oczywiście, nie? <laughs> Ja pamiętam, jak byliśmy na, na meczach, to zawsze jak wychodzi, wychodziliśmy ze stadionu, to pierwsze pociski szły właśnie na tego. To jest syn Rivaldo, kurwa, na chuj go kupować, na chuj go kupować. Przezabawne są te komentarze.
Ale jakąś bramkę jedną strzelił, pamiętam.
Jedno nawet całkiem spoko, ale no na tym się skończyło. Nie wiem, czy on dalej gra? Chyba już nie.
Rivaldo nawet nie wie.
Nawet Rivaldo nie wie, nie?
Nie interesuje się już, odkąd do Ekstraklasy trafił.
Się okazało, że to nie jest jego syn.
<laughs> Tak. Zwycięzca, który wygrał ostatni konkurs, okazał się niepełnoletni, moi drodzy, więc nagroda przechodzi na
Dla paryska platynowa stóweczka. Przesyłam, przesyłaj tutaj. <laughs> Hahaha, kuptasie, i co? I co, ktoś teraz
War, war...
Wart.
śmieje, że jest, ktoś jest stary? Haha, małolaty.
E, no dobra.
Ja trafiłem jeden kupon.
Trafiłem remis kartkowy.
dwadzieścia pięć złotych weszło, panowie. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć ciężkich złotych weszło.
pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy.
Ja przegrywam z tego względu, że Michał miał na pewno wyższe kursy na swoim zdarzeniu. Ja miałem pewniaka w postaci zwycięstwa P S G. Chyba że masz ochotę podzielić się jakąś...
Nie, bo właśnie, kurczę, ja nie miałem nigdy... A to chodzi o walentynkowe, czy
Nie.
Jakąkolwiek.
jakiekolwiek?
To może ci się przypomni, ja opowiem w międzyczasie swoją.
Dobra, miałeś cringe'owy?
Cringe'owe, tak. Wyobraźcie sobie sytuację, że umawiacie się z dziewczyną.
No to już
To jest...
Wyobrażam sobie tak.
dużo, to już dużo.
Wyobrażam!
Dla mnie to już za
Wow!
To, ale postaraj się.
dużo, no ale, ale dawaj, dawaj dalej.
Ja nie wiem, czy usiedzę.
Opanuj emocje, opanuj emocje.
Pojebany gość, naprawdę. Pojebany gość. <laughs>
To jest, uwaga, liceum, więc dawne czasy. Drugi raz ją widzisz, ona jeszcze nie jest twoją dziewczyną nawet. I mówisz jej, wiesz, na ławce w parku: wiem, że będziesz kiedyś moją żoną.
O stary, spierdalamy stąd, idziemy stąd, nie.
Tak.
Pts. Dobra, fakt, fakt jest taki, że
Koniec, było świetnie, dzisiaj był fajny live.
A, fa a fakt jest taki, że Gosia teraz czeka na ciebie w domu i to była ona siedziała na tej ławce?
to była ona, dokładnie
Tak?
I jest żoną,
ona.
No to, to, to w ogóle...
no to kurwa, no to...
A, nie, to romantyczna historia, to nie, no dobrze.
Dobra, po czasie romantyczna, ale wtedy wiesz, tak sobie wróciłem do domu i sobie myślę, o żeżku, no.
No, mogę pomyśleć, że dziwny typ, dopiero pierwszy raz go zobaczyłam.
Dziwny typ, ale ona do niego, a będziesz moim mężem.
No nie, no to, nie no, fajna, fajna historia.
Także tak, no to, ale, ale mówię, no nie róbcie tego, tak czy owak, u mnie się udało, ale myślę, że szanse są takie, wiecie, dość niskie.
No fifty fifty, no. Raz się uda, raz się nie uda.
No, lepiej takie odważne deklaracje zostawić e, na trzecią randkę, na przykład zaskoczenie ją tak walnąć.
<laughs> Tak. Na trzecią, nie, randkę już, tak.
Ale lepiej w ogóle deklarację w ogóle lepiej na bok.
<laughs> Dokładnie. Także to jest to. Coś ci się może, Michał, przypomniało w międzyczasie.
Nie, no nic
Nikt się nie chce na ochotnika.
On nie jest aż takim hardcorem jak ty.
takiego, co mógłbym, co mógłbym zacytować.
Taką laską mieliśmy koło szkoły taki lasek, tylko że była zima, było bardzo zimno i załóżmy, no umówiliśmy się w sobotę na jedenastą, no i mi było tak zimno, że mi się nie chciało iść, nie poszedłem.
Jezus Maria, jaki zwyrol.
Jezus, my siedzimy z jakimiś pierdolonymi bestiami.
No, zwyrol.
Naprawdę, zwyrol.
Ale jakie przeciwieństwa.
Ja, ja zrobię historyjkę, ale ja...
No a jak się spotkaliście w końcu następnego dnia w szkole w poniedziałek, to co?
To dostał na mordę pewnie.
Dobrze.
Później, nie, to później to była jakaś kontynuacja, że jak gdzieś za...
Unikanie wzroku i tak naprawdę, no.
Później były takie sytuacje, że ja na przykład gdzieś zapłaciłem, że postawiłem jej coś i później jak była taka poczta walentynkowa, to ona mi przy, przynosiła za każdym razem ten pieniądze, że ona nie chciała, żebym ja zapłacił kiedyś za nią. Coś tam, oj, ciężkie historie.
O kurde, to mocne tematy, no.
Chore akcje. Znaczy, to z takich ciekawostek ja na przykład też powiedziałem, też powiedziałem dziewczynie, że się z nią nie ożenię i do dzisiaj jesteśmy razem, ale nie ożeniliśmy się.
Ale cały czas jej mówię, kocham cię, mamo.
A, też jest!
<laughs> I tym miłym akcentem kończymy dzisiaj. No, nie ożeniłem się z nią, nie?
To jest!
Ale ja, ja. No, niesamowite. E, no to co, kochani, dziękuję dzisiaj za Betclica, było niesamowicie, było kolorowo. Widzimy się na następnych gorących live'ach, chyba że mamy jeszcze konkurs jakiś.
Nie, już wszystko, wszystko, co, wszystko, co było, już
E, no, na blika, jak chcesz wpuścić.
Nie, na Blika nie ma konkursów.
poszło.
To...
Teraz wszyscy wysyłamy blika temu gościowi, co, co chciał piątkę.
<laughs> Wszyscy wyciągamy telefony.
Cały czat, a ja wam...
Zmieńmy jego życie, zmieńmy życie tego typa. Wysyłamy bliki, niech jutro nie musi wstawać do pracy.
A ja wam tylko przypomnę, w czwartek widzimy się znowu na live'ie. Składów tutaj oczywiście nie zdradzamy, ponieważ sam jeszcze do końca ich nie znam. Ruszymy osiemnasta piętnaście.
Wydaje mi się, że po takim syfie, jaki oglądaliśmy dzisiaj, to nie wiadomo, czy ktoś tu przyjdzie w ogóle już.
No nie no.
<laughs> No trzymajcie się, kochani, było wyśmienicie.
Dzisiaj, dzisiaj był wyrób pił, piłkopodobny.
<laughs> Nie no, bo... Tak, piłkopodobne wyroby były, ale w czwartek może być grubo.